Zapraszam do studiowania na specjalności zarządzanie firmą na kierunku zarządzanie biznesem dla nieekonomistów na drugim stopniu. Nasza specjalność adresowana jest dla wszystkich, którzy chcą zdobywać wiedzę, umiejętności i kompetencje społeczne z dziedziny zarządzania biznesem. Na specjalności dowiecie się Państwo, jak otwierać, prowadzić i rozwijać własną firmę, jak pełnić stanowiska menedżerskie w małych i średnich przedsiębiorstwach oraz jak komercjalizować pomysły. Nasze działania skupiają się wokół trzech słów kluczowych: różnorodność, innowacyjność i rozwój. Różnorodność. Na specjalności studiują studenci, którzy ukończyli kierunki humanistyczne, ścisłe czy artystyczne, co tworzy niepowtarzalną atmosferę otwartości i wymiany. Innowacyjność. Szukamy nowych rozwiązań, aby osiągnąć sukces rynkowy. Rozwój. Jako kadra stymulujemy siebie i państwa do ciągłej pracy nad sobą i permanentnego rozwoju. Staramy się łączyć profesjonalizm z serdeczną atmosferą. Do zobaczenia na zajęciach.